Dziś 17 rowerowego wyjazdu na północ. Zaczynam tutaj, na południu wyspy Saaremaa. Nie wiem, co tu się dzieje, ale fajnie. Takie stosy. Pozdrawiam skargi. Chciałem wam pokazać, jakie fajne są przystanki w Estonii. Raz zamykane drzwi. Tu normalnie kultura, czysto. I tu są skrzynki pocztowe dla mieszkańców okolicy. Miotła w ogóle. Pełna kultura. O, lustro nawet jest. To są przeciwczołgowe zęby smoka. Tylko stare. Kto coś gotował? Bo kipi! Pole konopi tutaj jest. Znacie jakąś kurę Werę? Tam rozbiłem namiot, bo przy wiacie się ludzie jeszcze kręcili jacyś. Tu mam teraz ogień. Tu wiatka. A tam jezioro, w którym się umyłem.